Czekaj, sprawdzę.
Jak z tego zeskoczysz tam na CT?
No czekaj, sprawdzę.
No dalej, hopsa, hopsa. No nie trafiłeś.
A żartuję, a nie skoczę, a nie...
Dawaj, no. Dawaj. No. A, o! Rekt. Witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku z serii Tygodnia z CSGO. Wita się z wami bliżej, a także <laughs> moja ekipa, czyli jest Furia.
Ała.
Ale...
Wesołego ała, satan.
Właśnie się jebnął przed chwilą, nie wiem w co. Jest Nadia.
Hej!
Psio.
No, jest Maciej. Ała, zgarnąłem Nejda, bo nie
Jestem.
No to czego nie wyczukałeś, Marian?
wbijacie. Jest Daunio.
Jestem ja.
Zapomniałem o kimś?
Dał
Chyba nie. Czy zapomniałem? Nie. Chyba nie.
Nie.
No to dobrze. No to i jesteśmy, moi drodzy, i gramy sobie szósty dzień, prawda?
Dobra, wbijajcie, wbijajcie, bo żartują.
Dobra, lecimy, nie ma co się pierdolić.
Elevator 1.
Jedziemy, jedziemy. Najwyżej przejebiemy. Dobrze, Furia, zabiłeś chociaż kogoś. Plecy nam robi ktoś tam, chyba, czy nie?
Oj, oj, kurwa.
I Maciej Ejsik. O kurde, rekt jebany. Proszę, co zrobił. Jeden na jednego. Czy ugra, czy ugra? Dameson.
B C T L.
Cii, cii, cii. Jep. I.
No, ej, ej.
Jezus Maria, on też jest low. Aj, jest, kurwa, no,
O! Damn son,
Zaplantuj na mida.
elegancko.
this, damn son.
Woo! Maciej, moja szkoła, lecimy, moi drodzy, dobrze, rozpoczynamy. Za tą akcję należy się lajkać oczywiście dla Macieja, bo jest proelo, zajebistym graczem, a Furia dostanie zaraz banana.
Pom, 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 pom. Da bu da bu di ba di ba da bu di ba di
<laughs> Znowu śpiewa.
Abudi, da, da, budi.
ba da bu di ba di ba da bu di ba di ba da bu di ba di ba da
Debilu.
Naćpał się.
bu di ba di ba.
Ja zaśpiewam piosenkę.
Nie.
Spidana.
Jaką?
Pam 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 pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam.
Pom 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 pom. Pom pom. Pom
Pa
Co to jest?
pom.
pa pa pam.
Pom para para pom.
Ja skądś to znam, ej.
Mario.
Pom pom.
A, nie, to nie jest Mario.
Pom pom. Gdzie jest paka?
Short, short! Plecy ci robi.
No wiem, widziałem, chuja zastrzeliłem.
Ale cię uratowałem.
Pom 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 pom.
To nie ty zastrzeliłeś.
Pom pom. Gdzie jest paka?
Pam pam.
Tam, gdzie ją zostawiłeś.
Pam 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 pam
Przerzutową ją ma.
Nie, ja nie miałem jej.
pam pam pam.
Jak najszybciej właśnie.
Pam pam. Kill off of Rave jest tam.
Ja jej nie miałem.
Czemu kilof?
Ja go ograł.
Mogłem go z kosy pociągnąć, ale co?
Dlaczego obrażasz kilofy?
Trudno.
Może one też mają uczucia.
Mają awka chyba już, także nie za fajnie mają. A to jest niefajnie, no bo oni teraz będą, kurde, później się poddadzą i będzie tyle.
Zamknij się na nie.
Furia już się denerwuje, zobaczcie, bo nie może
Nie no, lewo.
Ale jemu tylko wywaliło internet.
sejsować. Komu? A, Leopoldowi, dobra, timed out.
Temu typowi neta wywaliło.
Dobra.
Gili, gili, gili.
Nadia, go first, go first, ja splashuję.
O, time outa.
I go first.
I jeszcze jeden flash, uwaga!
Flashować? Flashuję, flashuję jeszcze jeden.
Będą mieć pauzę. Flesze, guys.
Pom, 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 pom.
Jest jeden. W sumie dwóch.
Ty rzucę tam smoka.
Ole, najda zgarnął.
Zasmokowałem zeta.
Kurwa, powybijani.
Let's fuck them.
Co to?
No, pod najda mi się wpierdoliłeś.
Że kurwa kto?
Ju kurwa kto?
Był na szorcie, no i proszę bardzo. Proszę bardzo, co tutaj zrobił Daunio?
Zaura.
Zabił i mnie strzelają. Teraz furia dostałem przez ciebie.
O Jezu, co ja zrobiłem?
No i mamy timeouta.
A nie, dobra, już wiem co ja zrobiłem.
Aha.
A dobra. O Jezu, kurwa.
No, fajnie.
Co za raki, co komuś się tam srać zachciało, czy co?
Kogo? Co? O co chodzi?
Di ba da bo di ba di ba da bo di ba di ba da bo di
Dabu daj, dabu di, dabu daj. <laughs>
Dupę daj, daj,
ba di
Aha, bo przerwa
di, daj.
ba da bo di ba di ba da bo di ba di ba
jest. Daunio, gdzie ty jesteś? Nienawidzę cię.
I'm here.
da bo di ba di ba
Szkoda, że nie można strzelać, bo ja bym ci banie strzelił. Na przykład, no nie wiem, no
Ja też bym ci strzelił. Gałę.
ba ba di ba da bo di ba di ba da
taka ofensywna bańka by była, nie? Ja sobie czapeczkę tu poprawię, prawda, jak jest przerwa 30 sekund.
ba di ba da bo di ba di ba di ba da bo di ba di ba da da bo di ba di
A to jest kolejna Nadia, co takie sztywne ruchy?
Myszka psuje.
ba da bo di ba kurwa da bo di ba di ba.
Aha. <laughs> Dobra. Kurde, no widzicie, musicie przerwę wytrzymywać. Ej, tą czapkę chyba jeszcze gorzej zrobiłem niż miałem.
Uspokój się, kilo.
No ale dobra, trudno. 9 seconds. I plus jeszcze 10 kolejnych. Nie, Nadia? Tak? Tak?
Tak, dokładnie.
Tak, taka jesteś, tak? Tak?
Mhm.
Aha. A ładne okulary.
Jak najszybciej.
Furia. Furia. <laughs> Ja nie mogę zawsze furia, co to? Kurwa. <laughs> On jest taki przybity jak paczka gwoździ, nie? Dobra, tam patrz lepiej na mida. A nie łuf łuf.
Zamknij mordę. 2B.
O kurwa, jaki flash.
Lonowy.
Najlepsze.
No bo mi nie pykło.
Awka mid.
Dawajcie, dojeżdżamy longa.
Tam po lewej, ta?
Mhm.
Dawaj, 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 dawaj,
Czekaj,
To zaraz mu
dawaj.
Po prawej.
sprawdź pita, sprawdź pita.
przypierdolę.
Przeszedł na prawą nam idzie.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, czekaj, zaraz go spróbuję zdjąć.
Dawaj go tam, jedziemy, ciskamy ich.
I smok na CT, proszę bardzo, jaki ładny by public.
Auto czysto. No i jest dwóch przy kontenerach, jeden short.
To ja patrzę wam plecy.
Czekajcie, czekajcie. Kurwa, nie teraz telefony mi tu.
Na BS-ie, minus 30.
O, bombsite, bombsite. O.
Awka na głęboko, jeden CT.
Patrzę wam plecy.
Plantuję. Żeby już... Ej, rampa chyba. No, dobrze słyszałem.
Maciej, zabierz MK.
Jeszcze jeden rampa.
Anarchii raczej nie zraszują, nie?
A nie, to nasz, dobra. Jest CT.
CT AWP.
A, kurwa, shorta, no.
Gdzie paka, gdzie paka?
Bo się dałeś wydymać.
Jak najszybciej.
Słuchajcie, przyjacielu, szybko mów, bo nagrywam. No, nara. No i widzicie, tak się właśnie odbiera telefony i się je kończy.
Maciej, koleś jest CT, sejwuje.
<clears throat> On miał tą awkę, więc on pewnie będzie sejwował. A, dobra.
<laughs> Dobra.
Kto zasejwował?
Dobra, dobra, dziękuję, dziękuję.
Ty Leopolda mieli. Leopolda mieli.
Kylo Rave, nie! I dostał za 14 HP.
Przeżyłem.
Tak trochę sad, nie? Ale jest ok.
Mhm.
Daunio?
Jest.
Bliżej.
No.
Gili, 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 aj, aj, aj.
Nie! Aj! No przestań, przestań tutaj, kurde.
Go końcówką tylko.
Co końcówką? Ty tylko jednym zboczeńcu, ty jeden, ty.
1B, 2B.
Aha.
No.
Wiesz co.
Właśnie, szatanisto.
Awka mida pewnie wyciągnie. Smokuję ci.
Mid wyciągnie może AWP, co?
Zaraz ja go wyciągnę. No, coś tam było na midzie.
Dobra, ej, Daunio, czy ty już jesteś na tym B?
Oj, oj, oj.
Nie.
No to wbijaj tam. Dobra.
Kurde, jest. Raszuję tunel, raszuję tunel. Nice.
Bijaj to B.
Wbijam na B, wbijam na B. B czyste.
Bijam na bombsite B, a jest zajęte.
B czyste, wbijam, plantuję. Oh yeah, lecimy z tym.
Smokuję Dorsa.
Uwaga flash, uwaga flash! No kurwa.
<laughs> Nie bał mu.
To Maciej był.
Aha.
Dobra, patrzcie plecy.
Pleca.
No w sumie pleca jednego, bo plecy są... W sumie plecy są jedne, nie? A mówi się, że... Dobra, wiecie, o co chodzi.
Nie.
No właśnie, więc się uspokój.
Nie wiem, wyjaśnij.
Aha! Tacy jesteście.
O kurwa!
Dobrze, Furia!
Ja pierdolę. Pizdo jebana. Na midzie po prawo tam i w ogóle przejebanie ich.
Pi, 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 pi i uwaga, będzie boom.
Ej, uciekajcie tam.
Nie, nie.
Weź mi AWP.
Nadia, nie.
Co na głęboko, na górnym idzie był?
Nadia.
No tutaj właśnie tam gdzie patrzysz, tam był ostatnio widziany. Z ostatniego raportu wynika.
I boom. I MVP.
O.
Gdzie jest ta szmata?
Weź AWP,
Ostatnio tam był.
A, nie żyje.
weź AWP, lalalala, i nie zdążył.
Wyjebało ją.
Dobra, to ja kupię.
Wyjebało jak bursztyny. Ciekawe, ile osób zna ten...
Tyś jest jak bursztyny.
Sam jesteś jak bursztyn. Furia, pociśnij mu. Nie. O. <laughs>
Fu, weź.
O, ma katar, wiecie, dust, kurz, nie, te sprawy.
Uspokój.
On jest uczulony na pyłki.
Obsiniłeś mnie.
Patrz, Furia, skoczę.
2B. Chyba jeden na midzie AWP, ale nie jestem pewien.
AWP mi nie straszne, jest jeden mid.
A, abym ci
Soreczka?
I short tak samo.
przypierdolił niechcący.
No bo ty mi w banie wyjebałeś.
Jest za smokiem. Tak.
Short był jeden, Furia.
Aha.
Za smokiem będzie.
Nice, Furious.
A, paka.
Nie, nie wiem, gdzie on jest.
Już cofnął.
Bierz go, Furious, bierz bombę i uciekaj.
A dostałem od ciebie takiego heada, nie? Za 58. Znaczy 58 mi zostało.
No, strzelam banie, tak.
Znaczy ja wiem, bo wszedłem ci też pod celownik, przyjacielu, więc... Ej, where's the bomb? Halo?
Już idę, idę. Chciałem tego smoka rzucić.
Furious Speed. Z shorta.
Ej, rampa, rampa. O co kurwa?
Elevator jest jeden.
Ja pierdolę.
Short jeden.
Okej, ja plantuję.
Ale zjebałem.
Nie ma co tracić czasu. Ała, kurwa, flesze, ała, ała.
Dobry flash.
Co, flash cię boli?
Nie wychylaj.
No i chuj. 26 obity. Chyba pierwsza runda ich.
Jebaliście.
Kurwo.
No bo Furia gdzieś tam został z tą paką i to tego tak.
Nie, ja biegłem, bo to wy wyjebaliście tą pakę i musiałem się wracać na tego shorta.
Nie, bo ja zginąłem przy szorcie.
No. No to...
Aha, no czyli wina Downia i dziękuję.
Daniel. No przyszłość, jeżeli masz AWP, to drop komuś pakę.
Ale ja nie miałem AWP.
A co miałeś?
No to co ty miałeś?
Kałaszko.
Raka.
O.
No to...
Pod święta, na święta dostał
To chyba. Na święta raka.
No to
pod choinkę.
Co Dania dostał na święta?
Kenny Pasza musisz coś dropnąć.
Od taty.
Co?
HIV.
Raka na organach.
HIV. Bo tata wchodził mu do wanny, wiecie?
AK-47 na przykład.
No.
I dostał HIV-a.
Haha.
Daniel, ale swoich życiowych historii to nam nie opowiadaj, przyjacielu.
Dziękuję bardzo. Ostatni raz widzimy właśnie zachowanie Downia, proszę państwa, ponieważ już nigdy nie wystąpi ani na YouTube,
Dziękuję.
1B.
ani w życiu realnym.
Ho, ho.
1B. Tylko 1B.
To idziemy B może, co?
2B.
No teraz to wiesz.
2B, no.
Teraz to zamknij mordę.
O ty kurczę, wulgaryzmie jeden.
Był na szorcie, ała i nie...
Ogień niski jeden.
Short.
Jak kto mnie obił do 50?
Ej, jest tam chuj.
Mid jeden. I dwóch
Danio, to
Jeden na midzie.
short.
było pewne.
Chodźcie, chodź to B.
Raszuj go, Sasza, raszuj go
Purple, Maciej, dawaj.
Smok jest, smok jest,
póki ładuje.
A.
smok jest.
Fuck, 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 fuck.
Ja bym tam wbił.
Ty byś bił.
Shorta -1 mid.
Dobra, chodźcie B. Wbijamy, póki oni tam ten.
Rejf, ale żeś mu przypierdolił.
Nadia, dawaj. Go first, go first, rush.
Mm.
No, z takimi lagami to się...
Okej. Nice, elegancko. No i plantuję. Kurwa, okno, okno.
No ping masz normalny.
A to nie, to nasze, dobra.
Ale ja mam te...
Uwaga! A dobra, wbijasz. Został jeden. No i elegancko, zobaczcie.
Losy.
I ten rush na B się opłacał.
Co masz?
Losy tych pakietów śmiesznych.
O.
Tych śmiesznych
Pakiet losy.
Po 30%, także
pakietów.
Ach te śmieszne
elo, pozdrawiam Netię. <laughs>
Ale proszę tutaj się nie pozdrawiać, tak?
pakiety, hehe. Właśnie, i proszę tutaj nie reklamować.
Szczególnie Marek, właśnie.
Co tu się
Właśnie
Co to ma?
odpierdala?
antyreklama, bo to jest beznadziejny internet.
O.
No, reklamuję, że to jest gówno.
Pod bramę idzie.
Brama jeden.
Nice, elegancko.
Nice.
Wyjebani niczym, kurwa, bombki na święta. Uuu, z choinki.
O.
Było elegancko. Nie wiem dlaczego, ale za każdym razem zostaję obijany właściwie przez mój team. To jest dziwne.
A ty ile razy nas obiłeś,
Bo cię nie lubię.
No co ile razy?
jakoś nic nie...
W tym meczu chyba ani razu, wiesz?
No. Kurwa, się uspokój.
Ty się uspokój.
Kurwa.
Byś mnie tu obrażał.
I to chyba na końcu.
Long.
2B.
Nate poleci. Nie.
Chyba mają eko.
Ej, long czysty chyba.
Jeden mid i short.
Jest za tym, za boksem.
Rzucam smoka pod shorta.
Jest za boksem, jest za boksem. O, rekt, kurwa!
Jadłeś mi fragę.
Przeskanowałeś go nade'em.
Nie, to tylko Nate, to tylko Nate.
<laughs>
Jest na szorcie. O, dostał banie, dobra. Kurwa, i dzięki tej serii się tak rozgrzałem, że teraz kurwa elegancko mi idzie.
Ta chuj, że dzisiaj pierwszy raz grasz.
A to, no i tak, no to i co z tego?
Nie no i prawie byś mnie strzelił, wiesz?
Masz z tym problem? Jezus Maria Furia, kurwa, gdzie ty jesteś? Kurwa, chodź tu, chuju jebany.
Kurwa ty.
No i nie strzelaj mnie, no znowu mówię, kurwa, mnie wszyscy strzelają.
Kurwa.
Mam jeszcze nejda, to mogę rzucić.
No ryzo! Minus 82 idzie na B.
Oczywiście kto zginął?
O, co za nej, piękny.
Co? O, czy to był Nate? Ty skąd ten Nate?
Mój.
Co on kurwa? Się zrespił?
Odbił się od ściany. Gdzie jest ten Daunio?
B.
Muszę uciec na B.
Dobra, nice.
Może jest na B.
Woo! Good job.
Ty ja tak idę, idę, nagle patrzę, coś wybuchło przede mną. Myślałem, że mi Nate się zrespił przed ryjem.
Bo ja rzuciłem nejda i on się odbił od tej jebanej ścianki tam.
A to co ty na shortach chciałeś tego Nate'a rzucić?
Nie, na CT, bo myślałem... Znaczy dół tam na mida bardziej, bo myślałem, że tam koleś jest.
Upośledzony granat.
No przepraszam. Dobrze Maciej tam. Moja szkoła, kurwa.
Jeszcze jeden B.
No i dlaczego go zabiłeś?
To lecimy B na pełnej, go, go, go.
Tak, no.
Dlaczego go zabiłeś?
Archeologa.
Dziękuję, kurwa, furia!
No to biegnij!
W dupę. Mi tu...
Jeszcze jeden na B się jest.
Leży z BS-a. Ale smoke, ja pierdolę.
Bo go zabiłem, no nie ukrywajmy.
Gdzie jest Leopold? To jest Leopold Star.
Leopold Staff, I don't know.
Gra w Minecrafta.
O tu.
W Niemczech siedzi.
Małcie i go dopadł.
Bucha.
Pyk.
Yeah.
Wziąłem P2000, lol. Maciej, masz wuchanie, ładnie tak.
I jedną śmierć tylko przy 19 fragach.
No, zobaczcie, to nie jest bez przypadku, słuchajcie. Za każdym razem, w każdym odcinku Macieja wyzywają od wallhackowców, aimbotów, że ma haksy, to nie jest, moi drodzy, przypadek.
Przypadek?
Gramy z cheaterem.
Jestem odpalony.
Właśnie.
Boże, kogo ty, Daniel, bierzesz do odcinków?
Gramy z cheaterem. No, przepraszam.
Wszystko, żeby wygrać,
To się
Dwóch B.
Boże.
więcej nie powtórzę.
Kurczę. Ja takie ładne miniaturki robię.
I ładnie też cheatujesz.
No.
No.
I później ja mu płacę i on właśnie za to, że ja mu płacę, on ma na cheaty i on sobie te cheaty kupuje z ruskich stron, płaci w rublach, słuchajcie, i...
Czyli jak on dostaje Wagbana, to z Żyży spada do Silvera.
No, właśnie.
Let's go.
Bo cofa rangę.
Jeb tam najda.
Jest na B-sie.
Co?
Co?
O kurwa, nie wierzę w gościa.
Co?
Jeszcze shorta.
Co?
Ajajaj.
Ale nas wyjebali. <laughs> A Maciej se na respie tam zaweczką, proszę bardzo.
No bo wracałem, no.
Ale my cię nie wyzywamy, przyjacielu, jest okej, jest...
<laughs> Wracałem. Przechodziłem obok.
Everything will be okay, tak? Jest wszystko, everything is great, o, tak powiem.
Co oni zrobili?
Aj, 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 aj.
No i widzicie, nawet Maciej nie trafia. Bo cheaty wyłączył, ja mu powiem, zobaczcie, zwróciliśmy mu uwagę i on teraz wyłączył je, no.
Właśnie. On... Wyślij screena, że mu na Steam napisałeś.
No, zestresowałem się, jak słychać po moim głosie bardzo.
Jak myślicie? Wejdźcie na profil Macieja. A nie, zapomniałem, przecież prywatny. No tak.
<laughs>
Jak wszystkich cheaterów.
Tak, taki jest Maciej właśnie, słuchajcie.
Macie z klanu.
Kiedyś go poznałem, bo ja właśnie wchodziłem na te ruskie fora, wiecie?
No nie.
Bo ja, wiecie, jak trolla na Omegle po rusku nagrywałem, to ja wchodziłem tak na ruskie fora i patrzę, Maciej
Ej.
Chodził na forum CSGO
mu...
I teraz będzie 200 komentarzy typu kiedy troll na Omega.
Cheating Bliet.
No.
Nie wiem, jeszcze nie zostałem youtuberem.
To ZiZeJ, możesz się teraz wytłumaczyć, dlaczego nie ma
Dlaczego czego nie ma?
trolla na Omegle.
Też.
Bo skończyły się wiaderka internetu, nie mam na przesłanie.
Short.
Oho.
Jeden mit. Dwóch.
Tam jest mur. Kurwa.
A dwóch jest mit.
P19.
Czekaj.
Z longa zraszował, górny mit jest przy beczkach.
Ale zajebisty flash pallaside.
Górny mit przy beczkach, górny mit przy beczkach, halo.
<laughs> No.
Znaczy plecki.
Dobra, ja po niego pójdę.
On może wziąć czapkę. Dobra, leży. Górny trupawka ostatni, górny trupicia, icia, icia, cofnijcie.
A, jest w tym, jest tam. Patrzył na okno, ale już nie patrzy. Już nie patrzy.
Danio!
A, to idźmy.
No jest, a, bardziej opłacalne rzeczywiście. Kurwa, ta czapka się dzisiaj nie chce mi ułożyć. <laughs> Mnie to wkurwia. Toż to. To wina Furii. Bo gra z moim akaczem. W ogóle haniebnie, człowieku, kto ci pozwolił z tym
Pierdalaj.
Uważaj, Furia.
grać?
A pierdolę was, kurwa. A on 2 HP, człowieku.
Będzie? O, dobra, no będzie.
Mogłeś mnie zabić.
<clears throat> Furia, ty zeskoczysz, to się zabijesz przecież.
A mógł zabić.
Czekaj, sprawdzę.
Jak z tego zeskoczysz tam na CT? No dalej, hopsa, hopsa.
Czekaj, sprawdzę.
No nie trafiłeś.
A żartuję, a nie skoczę, a nie...
Dawaj, no. Dawaj, no. A, o!
O!
Rekt! Chyba wiem, co leci na początek odcinka.
Chciałem zrobić to samo.
Chyba wiem, co leci na początek odcinka.
Nie, to było słabe.
No prawie ci wyszło. Prawie ci Furia wyszło tam. Ten skok.
No, było dobrze, nie?
Skoczyłbym jak magii z 10. piętra.
I bum.
Mhm.
Dał MVP, nie wierzę.
To teraz, Saszem, drapisz mi AWP.
Hehehe.
Spoko.
Hehehe. 16 tysięcy. I co?
Gdzie ty jesteś?
A ja może autolamą bym zagrał i oni by później krzyczeli autopusy, autopusy.
Się nie interesuj.
Omyk, pussy auto, gimbal.
Ale dlaczego? Sam sobie to weź, wiesz? Dwie awki, not really bad. A ja z akaczek ich przespamuję, patrzcie.
No i co? Dwie AWP to jest...
2B. 3B.
3B, idziemy longiem.
Danio?
Icia, icia, icia.
Jest. Chcesz się pomyśleć?
Icia, icia. Ej, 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 dawaj beat, dawaj beat.
Aj, aj. Maciej też chce, chodź, chodź.
A twoja niunia!
Cześć.
Cześć.
A twoja niunia?
Ło!
Nam idzie coś?
Czemu mnie kurwiacie się na to szybko, a oni raszują.
A.
Jezu, co?
Gówno.
Aha.
Daniel, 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 Jezus, Daniel! Daniel!
No nie! Nie wierzę w to.
Aż mi się but wygiął. Znaczy noga z butem.
Co ty buty masz? Ja pierdolę.
Ech, Daniel, Daniel.
No bo widzisz.
Jeszcze się nie zakupił na święta tej myszki.
No nie kupiłem, bo gram na tym gównie jebanym jakiś...
Czekaj, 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 bo...
Co to jest? Nawet nie wiem, jakiś ZL5, kurwa. Co to ma? Ile rating to kurwa to?
Nie polecam! Unsub!
Och, no, long jest jeden.
Ja nawet nie wiem, ile to ma MVP, Boże, DPI.
Sentrywity.
MVP.
Jak
Jakiś
MVP.
najszybciej więcej.
FOC, kurwa, co to jest za myszka?
Jak najszybsze.
Overclocking myszki.
Z taką łapką na logo, co to jest?
Ja mam tyle DPI, ile fabryka dała.
Już patrz shorta.
Czyli nic. Banio, jak jest fabryka po angielsku? Proszę powiedzieć.
Jak najszybciej.
Factory, Company, prawda, wszystko.
Dobrze, elegancko i o to chodzi. Kamasutra została przeciwko wam.
Katsuka.
Jak będzie za niebieskim, to go z
O nie.
Katsiura.
Tak to nie mów.
noża biorę, skurwysyna.
Tak to mu nie mów.
No nie.
Tak to mu nie mów, wiesz?
A, nie było.
I bum.
Ale będzie gdzieś przy longu, przy anarchii.
Hop.
Dawaj go, Furia, bierz go. Patrz lewo.
Furious Speed, dawaj.
Nie ma.
Nie ma.
2 na 10 ogólnie ten mecz.
Rekt taki trochę, nie?
Przegrywamy źle, to... A nie, 2 na 10 to jest faktycznie.
Przegrywamy źle? 2 na 10 jest, stary.
Nie, mi chodzi, przegrywamy źle, wygrywamy źle. Weźcie się kurwa, zastanówcie, człowieki.
A. Ej, ogólnie chciałbym zmienić rękawiczki, bo wiecie, zima przyszła. Znaczy niby na dworze jest ciepło, ale w Counter Strike'u tutaj nadal tak trochę wieje. I zobaczcie, mam takie czarne,
W twojej pupie też jest ciepło.
Na daście.
skórzane. No na dasie. O kurwa, ale flash.
Piękny flashbang.
Zajebiste, bo to na ciebie miał być flash. Kurwa, short! Short! Uważaj!
O, oni mogą longa raszować, ej.
Faszyst.
Nie, jest na shorcie.
Znajduję shorta.
No, gdzie jest ten kurwiszczał?
Chuj cię obchodzi.
Ja mu go podejdę.
Nie interesuj się.
Właśnie.
No i zabij chuja, 88 przecież jest, no.
O.
O, jeszcze jeden! Dawaj Furious Speed! A gdzie jest ten Furious?
Kill off Rave, chodź, let's make a sex. Here.
Dobrze, Furious.
I will fuck you in the ass.
O, ale zgarnęliście Nejdzika. No Furia!
Jeden na rampie, rampie.
Furia, no ściągnij chuja!
Ja mam loła.
No to co?
Kucaj.
A to jest awka chyba, nie? Czy nie?
A, to jest ostatni, a to chuj, jadę mu wpierdolić.
Dawaj. Dawaj, Furious. Jest, widziałeś go z lewej, z lewej, z lewej, wyżej, z lewej. Tam był, no.
Tutaj?
O, widzisz? A, kurwa. Danio, możesz mi to wytłumaczyć?
Na 3.
No, super.
O nie. Przesada.
Zabij, zabij ją, proszę cię, ja ci kupię Dragon Lora, zabij ją.
<laughs> Ja,
No zabij.
Czekaj, nic nie trafiłem.
Dragon Lora, ciekawe, ale nie powiedział w jakiej jakości.
<laughs>
Jo!
Jest.
Co to było?
Jest.
Nie, ty to musisz zobaczyć na demo.
Jest.
Rekt!
Ty to musisz zobaczyć na demo.
Ja pierdolę rekt.
Jak to wyglądało.
Dobrze.
Dziękuję.
Naprawdę, nie, przepraszam, nie gniewaj się na mnie.
Ja pierdzielę, nie wierzę.
Ale ten Dragon Lore to chodziło mi o siatkę Safari.
Może być i to.
O fuck. Rekt przecież.
Ej, naprawdę, ja nic, jak to, ja wiem celownik od razu z ciebie.
Sasza, ja będę dla ciebie kulturalny i dropnę ci AWP, to jeszcze twoją.
To było piękne, wiecie? To było piękne.
Miałeś kamerę na mnie wtedy, Daniel?
Pod tobą jest.
Tak, chyba tak. No miałem w sumie, bo widziałem tą
Ja pierdzielę.
AWP jest za tobą, Nadia.
śmierć.
No i co?
No i gówno.
No i bardzo dobrze.
A ja chcę. Dajcie, ja nie grałem jeszcze. Daj mi.
A, to masz.
Dzięki. Czekaj, może se zabiję coś.
Jeden był na B.
Ja idę na longa, o, tam będzie łatwo zabić.
Ej.
B.
Kill of Brave i tak daje najlepsze, prawda, no scope'y, wszystko, everything.
No kurwa, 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 kurwa.
No i jednak
Dobre.
Scout jebany.
kupek. Nice, Daniel.
Jest, kurwa, dostał.
Dawaj, let's fuck them.
Dolny trup jeden.
I will sprawdzić ci pita.
Czekaj, czekaj.
Bombside'owo jest, prawda?
Bombsite A.
Dawaj go, Daniel, let's fuck him.
No kurwa!
Oh my fucking god.
No skąd?
Dawaj go i upadł.
Ej, ja nawet nie wiem, skąd jest ten koleś mnie strzelił. On chyba na wyczucie po prostu wychylił z tego mida.
Na dedaście dwójce jest.
O, widzicie, co ten KWE robi?
Czterech.
Co chcesz?
No co, zabija.
No właśnie.
Dawaj, Daunio. Po prawej chyba.
No, no, no.
Daniel, rzuć mi AWP.
Stamtąd.
Ale nie żyje.
O ty dziwko. No, what?
<laughs>
<laughs> Widzicie, mówiłem, że koleś jest dziwny.
Co?
Na BS-ie był Maciej.
Fatality.
Mhm.
Złóż mi ofiarę w postaci AWP.
Jeb, jeb, jeb. No Maciej, dawaj go, znajda i jeb go nie ma. O, dobra.
No kapsułka,
Jednak jest.
Miałem na myśli, że nie ma Macieja, w sensie, nie?
no.
Jest ok.
Dobra, potrzebuję dropa. Kenny Pasza. Znaczy...
Knypasza. Nadia, to pokaż bicka.
No rzuć, no.
Kenny Paszan?
O, AWP, dobrze, może być. Kupię ci siatka Lora.
Ej, Nadia?
Co?
Zrobisz zdjęcie do miniaturki na odcinek ten, co nagraliśmy wczoraj?
1B, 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 1B.
Jak mi powiesz jakie, to spoko.
Jeden nam idzie.
No ja ci powiem. Znaczy, to sobie wymyślę najpierw tytuł odcinka, a później ten. I to wtedy Maciej wytniecie ładnie i będzie elegancko.
Wytnę ją tak.
Tak.
On wytnie cię ze zdjęcia i zostawi tylko tło.
Aha.
Dwóch BS-owo.
<laughs> Tylko tło.
No właśnie. <laughs> To dobrze, to tak zrobię. Aha.
O Boże, Nadia, coś ty zrobiła.
O.
Ja będę teraz tutaj płakał za tobą.
Daniel, uspokój się.
O kurwa, obite 83 na midzie, dobrze. Kolega z shorta dostał taką baniulkę, że nawet nie wiedział, co się dzieje.
<gasps>
A fury, jakby cię koleś przeskanował, ale bym miał bekę. Weźcie pakę i splantujcie.
Paka.
Halo, no weźcie tą pakę do
Ej,
Paka, halo.
chuja.
no weźcie pakę, znowu ktoś pakę wypierdolił.
No to ja, bo zginąłem.
To pewnie zwłoki.
Tak.
Cześć.
Cześć. Cześć. Cześć. Kurwa zrasz... O, dobra.
No i elegancko. Uuu, koniec, dobra.
I comeback.
Elegancko, moi drodzy, połowa pierwsza skończona, 12-3, not really bad, aczkolwiek mapa terrorystów, zobaczymy, jak nam pójdzie w Counter Strike'ach.
Ale coś czuję, że teraz to się będzie wydłużało.
Mają bota, nie? Znowu, mają bota.
Idę B.
Bota Oliwiera.
Furia my standardowo, wiesz gdzie?
Ty.
No.
Ja też idę B, guys.
Dobrze, a my standardowo z Furią lecimy na longa.
Woo.
Dawaj, kilo, lecimy ich.
Da bo da bo di ba di ba da bo di ba di ba da bo di ba di ba.
Dawaj, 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 jeszcze szybciej, jeszcze Maciej, szybko.
Jeszcze szybciej, jeszcze bliżej, jeszcze musisz.
<laughs>
Ale nie raszuj, żiżucha.
O, jest tam.
Chyba B.
Dobra, jak B to raszuj, ale
Tylko jeden B.
No raszuję.
Dwóch jeszcze.
na przyszłość pamiętaj.
W trupie. Jeszcze dwóch w trupie było.
Słyszę.
Ten jak się do mida wpierdzielił.
O!
Mam pakę, mam pakę.
Gdzie masz pakę?
Ej, ale chcieli wychujać, nie? Niby, że idą na B, a tutaj jeden z
Idę, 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 idę.
Jeszcze jeden w górnym trupie.
paką był, ej.
To on czekał sobie tak ładnie. Oni go teraz wyzywają. Ty kurwa gnoju, gdzie poszedłeś?
O, halala, halala, hyc.
Halalahu, halalahu,
Dolny trup.
Halala, halala, hyc.
halalahu, halalahu.
Dawaj go, Maciej, we dwójkę.
No ty kurde Nadia, no. A już
No co?
No ty kurde gnoju.
gościa strzelałem przecież.
Maciej WH confirmed.
Ej, Leopold ma internet z Rosji chyba.
Dokładnie.
No tak ja.
No. Bo tak kurde troszkę go wywala często.
<laughs>
A, sobie P90.
Ba, bo, di, ba, di, ba, da, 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 bo, di, ba, di, ba.
Masz furia? O, masz najda, dobra, elegancko. To rzucamy tego najda.
Ta rzucam najda.
Bo oni teraz i tak wszystko na jedną kartę wrzucą.
Ale oni chyba teraz B pójdą, coś mi się wydaje.
Ja tak samo sądzę.
Tak samo sądzisz?
Nie sądzę.
Nie sądzisz? Nie?
Nie.
Nie sądzę.
Nie?
O, plecy, plecy, plecy. Są, są tam, są tam, są tam, są tam.
No i czego raszujesz?
Jeden dolny.
Pierdalamy, widziałem ich!
Paka chyba dolny.
Przecież widziałem ich, furia. A, kurwa!
Zamknij bramę!
Bot, ja pierdolę.
Zamknij bramę w anarchii!
Dobrze, elegancko.
Yeah, wyjebani.
Dobrze, dobrze, Furious Speed.
Kurwa.
No,
Jak ja ci zrobiłem?
Furia uratował...
Ej, Furia, to już kolejny raz. To już jest...
Ej, Furia mnie uratował, zabijając DJ-a.
<laughs> Czemu?
<laughs> No nie wiem, tak mi wyskoczyło.
No tak mu napisałem.
Furia saved you by killing Zizu.
Ja pierdolę, nie wierzę.
Boże, to okrutny jest.
Daniel miał pewnie jakieś takie plany, jak mnie zaatakować i tak dalej. Nice.
Widziałeś jak mi baniu, widziałeś, chuja tam widziałeś.
Widziałem. No idź tam.
Zamknij tą bramę.
No nie mogę.
Czekaj, czekaj ja zamknę, czekaj.
Bo nie mam klucza.
Dolnym jest jeden.
Klucz zgubiłem, przyjaciel. No nie dasz rady. Nie masz tyle siły.
No, kurwa, ja nie...
Dawaj we dwóch, dawaj we dwóch.
Paka w górnym.
Hop! <laughs> Raz, ale to równo.
Jezu, na idzie
O.
Dobra, na 3, 4,
No mi,
są wszyscy.
3, a dobra, chodź.
zobacz.
I shortem idą na chyba.
No i chuj cię to obchodzi.
Nie, zbiegł na...
Ciebie też.
Jest na CT.
Jeden gala.
Ja pierdolę, gdzie nie dojdę, to wszyscy już jest po wszystkim.
Na CT był. No i elegancko.
Kurwa mać.
Ej, ja mam pomysł, nie kończmy tego meczu przez minutę, żeby koleś dostał bana.
Dobrze.
Bądźmy honorowi.
Właśnie, właśnie.
<laughs>
Nie, nie, nie dostanie, nie dostanie i tak. Dopiero jak rundę minie. Zajdzie minutę, więc dostanie po tej rundzie.
A, no to widzisz. No to takie not really bad.
Ej, 0 MVP mam, co jest kurwa?
Czyli trzeba ugrać tak rundę przez 50 sekund ponad.
Mhm.
Zróbmy timeouta.
Ty.
A już...
Team outa, albo przerwa. Dawaj, jadymy, skurwysynu.
Słyszę ich. Czekaj! Nie! Kurwa.
Short będzie.
Maciej, wiem, że całe życie chciałeś mieć moje mleko
Ale dobry flash!
Nie, kurwa!
czekolady.
Pięknie.
Kurwa!
Prawie grałem takiego
Nie!
O, tam jeden minus
gola.
Nie!
44.
A, przepraszam, Maciej.
Ej, bo ja się spłoszyłem, że to jest wróg, kurwa.
Ja myślałem, że ten wróg mnie zabił, ty.
Tanio, co ty robisz?
Scout na terro.
Ja pierdolę.
Ty, ale że to faktycznie ten flash był dobry.
Ej, bo ja zabrałem tę broń przez przypadek.
Kurwa, ten go nie widział.
Gdzie jest ta paka?
Ej, wiesz, że paka jest na...
Jezu.
No idę.
A tego flasha do dobrego rzuciłeś, bo tego typa zaflashowałem, go zabiłem.
A! On jest w trupie przecież. Znaczy nie w trupie, tylko w tym, w picie. Ale ma M-kę tylko.
Defuj, no co ty robisz? A, dobra, nie, już się pojebało mi. Myślałem, że w tero jesteśmy, hehe.
Jak skanuję, teraz macie, panie, to jest. Jest!
I dostał bana.
I koleś dostał bana na 2 godziny.
Wygrana! Jest bana, jest wygrana i koleś ma bana.
Leopold dostał bana za rozwalanie klawiatury.
Elegancko, nice. Moi drodzy, w takim razie to jest koniec. Dziękujemy wam bardzo serdecznie. Jak widzicie, bardzo fajny, przyjemny odcineczek 16-3 i o to chodzi, o to kurde chodzi, żeby wygrywać. Był Maciej, Furia, Danio i była Nadia, zamykała niestety, ale będzie w kolejnym
I byliśmy wszyscy.
No, fajnie.
odcinku otwierała.
No a co to, nowość?
No, elo.
O!
Aha, dzięki.
Oho.